Możesz przestać brać udział w dyskusjach, które spalają twoją energię. Znasz to uczucie. Siedzisz przy rodzinnym stole albo wchodzisz na media społecznościowe i czujesz, jak zbiera w tobie napięcie, bo ktoś mówi coś, z czym kompletnie się nie zgadzasz. Twoje serce zaczyna bić szybciej, drżą twoje dłonie, a to twoja nerwica mówi ci: walcz, musisz im udowodnić, że nie mają racji, ale zatrzymaj się na moment. Czy kiedykolwiek udało ci się zmienić czyjeś zdanie w gniewnej kłótni o politykę czy tam pandemię? Zazwyczaj kończy się to tylko twoim wyczerpaniem. Ja nauczyłam się mówić: masz prawo tak uważać. I to zazwyczaj kończy temat. To nie jest poddanie się, to jest najwyższa forma dbania o siebie. Twoja energia jest zbyt cenna, by spalać ją na kłótnie z ludźmi, którzy i tak cię nie wysłuchają.